Hej, nazywam się Wiktoria Siemieniako, a to już dziewiąty filmik z serii, w której umieszczam swoje pomysły z klocków Lego Friends. Dzisiaj przygotujemy taki <clears throat> dość niewielki domek dla jeżyka. Jest on y, bardzo niski, ale szeroki i jest cały różowy. A to są klocki, przy których użyciu można zbudować taki domek. Myślę, że mogę już Wam je pokazać. To są takie różowe daszki, a ich model to cztery pięć dziewięć dziewięć pięć cztery osiem. To są nieco mniejsze daszki, a ich model to cztery pięć jeden osiem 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 dziewięć. To są takie klocki dość zwykłe, posłużą do budowania ścian, a ich model to sześć zero dziewięć siedem osiem sześć siedem. To są najmniejsze daszki. One są y, takie jasno-różowe, a ich model to cztery pięć jeden siedem dziewięć dziewięć pięć. Te daszki są nieco ciemniejsze, a ich model to cztery sześć dwa pięć sześć dwa sześć. To jest taka mała ścianka. To są takie same klocki jak te, tyle że ten klocek jest taki różowy, no ale niczym się poza tym nie różni, tyle że kodem. A właśnie jego kod to sześć zero pięć sześć trzy siedem trzy. To są takie malutkie klocki. Model tego klocka to sześć zero dziewięć dziewięć trzy pięć dwa, a model tego cztery pięć jeden dziewięć jeden dziewięć pięć. To jest taka biała płytka, posłuży do budowania drzwiczek, a jej model to trzy zero dwa jeden zero jeden. To jest taka płaska, najmniejsza płytka, a jej model to cztery sześć jeden cztery jeden pięć. To jest taka biała rączka, jej model to cztery dwa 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 zero siedemnaście. A to jest taki chwytak, on jest szary, a jego model to cztery pięć pięć sześć jeden pięć siedem. Myślę, że mogę już przejść do budowania. Na początku y, zbudujemy drzwiczki. Chyba, my, chyba najprościej się je buduje. Przykładamy ten klocek tutaj. Następnie łączymy, łączymy te dwa klocki.
To będą drzwiczki. Yy, właśnie nie wiem, czy tym przypiąć, czy tym. Myślę, że tym sza- tą szarą stroną, żeby nie było ich za bardzo widać. O, nasze drzwiczki są już zrobione. Teraz będziemy tworzyć słupki, które będą podpierały dach. Stworzymy je z tych małych daszków. Teraz drugi. One muszą być zbudowane jednakowo. A teraz przejdziemy już do budowy y, ścian. Bierzemy te dwa klocki i przyczepiamy mniejsze daszki. Po dwóch stronach, tyle że ta strona musi być odwrotem drugiej. W ten sposób. Teraz bierzemy te duże daszki i łączymy je. O, jeden jest już gotowy. Teraz drugi. Są już prawie gotowe. Teraz trzeba tylko mm, we, w, w, nałożyć na dnie tutaj pod spodem te słupki. Yy, ojej, pomyliłam się trochę. Trzeba to zrobić w ten sposób, żeby powstały takie słupki. I tak samo zrobić po drugiej stronie. W ten sposób. Teraz myślę, że można odwrócić to yy, w inną stronę i zająć się tyłem. Na początku przyczepiamy ten podłużny klocek tutaj i przyczepiamy następny. O, w ten sposób. Teraz wepchniemy ten klocek tutaj, a ten tu. Proszę. Teraz przyczepiamy drzwiczki i nasz domek jest już zrobiony. Teraz zaprezentujemy oba domki na białej płytce. To jest nasz drugi domek. Ten, który pokazywałam go pierwszy raz. O, i teraz otwieramy drzwiczki. I ten mały jeżyk wejdzie tam do środka. Myślę, że to jest wersja na zimę, a w wersji na lato można zdjąć te drzwiczki. To już koniec nasze, na, naszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Cześć!